Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii Back to School. Tym razem będzie to taki haul z stricte rzeczami do szkoły. Pierwsza jest taka torba, którą kupiłam specjalnie na ten rok. Ona tak długo szła, naprawdę musiałam tyle na nią czekać, ale w końcu jest i mega się cieszę, że ją kupiłam. Wybrałam ją ze względu na takie szonki w środku, bo ma ich tu serio mega dużo i długo szukałam właśnie takiej fajnej torby tote bag na ramię, aż trafiłam na tą i na razie jest spoko. Mam nadzieję, że będzie się sprawdzać, gdy będę nosić książki do szkoły, zeszyty i tak dalej. Tak wygląda w środku. Będziecie mogli zobaczyć jeszcze dokładnie, jak będę ją pakować. Przejdźmy teraz do zeszytów. Na początku mam dwa takie duże. Ten w truskawki jest z Action i on jest w linie. Tak wyglądają jego kartki i chciałabym go przeznaczyć na język polski. Mam nadzieję, że mi się będzie sprawdzał. Jeszcze ma taką gumkę. Te zeszyty na spiralce są dla mnie bardzo wygodne, bo można je tak całkowicie otworzyć. Ten zeszyt ma tutaj jeszcze takie przegródki, które można sobie przekładać i dostosowywać, jak się chce. Zeszyt numer dwa, czyli taki. Tak samo ze spiralką, tym razem ten jest do matematyki. Tak wyglądają jego kartki i ma tutaj takie kolorkami zaznaczone brzegi. Ten zeszyt mam nadzieję, że starczy mi na cały pierwszy semestr z matmy. Ma sto kartek i właśnie w zeszłym roku na pierwszy semestr miałam podobny zeszyt do tego, tylko w inny wzór i na drugi semestr też miałam właśnie ten zeszyt z Interdruka. Następnie mam takie śliczne zeszyty, które dostałam od firmy Oxford. Bardzo dziękuję. Ten sześćdziesięciokartkowy w kratkę przeznaczam na historię. Na resztę na razie nie mam planu, bo mam zamiar pisać w tym roku szkolnym na tablecie. I właśnie zamówiłam specjalnie takie nowe etui. Jest w takim kolorze brudnego różu, z tyłu jest przeźroczyste. Mam nadzieję, że będzie mi się wygodnie pisało na tablecie, ale zobaczymy, najwyżej przeniosę się z powrotem na zeszyty. Dalej kupiłam też taką teczkę, zobaczcie, jakie ma słodkie biedroneczki. Jej raczej nie będę nosić do szkoły, ale będę tu trzymać jakieś karty pracy, które dostaniemy od nauczycieli i tak dalej. Kolejna rzecz, którą kupiłam specjalnie na ten rok szkolny, to ten zestaw po prostu linijki, ekierki, kątomierz, bo mój ostatni mi się pogubił i potrzebowałam nowego. Z racji, że rozszerzam matematykę, to na pewno mi się przyda. Do kompletu mamy też cyrkiel, bo mój ostatni się połamał.
Do tego wzięłam takie gumki do gumowania, trzy sztuki. A mówiąc o gumkach do gumowania, dostałam od mojej siostry też taką słodziutką. Ona jest z misiem i to polega na tym, że tak się wyciąga i tutaj jest gumka do gumowania normalnie. Z takich sweetaśnych rzeczy mam jeszcze korektor, który jest w kształcie łapki kotka. Jest taki brokatowy. Chyba go nie będę nosić do szkoły, bo jest dosyć duży, ale jest taki uroczy. Kocham kotki po prostu. Zobaczcie ten zestaw, ten misiek i ta łapka kotka. Z takich rzeczy mam jeszcze karteczki. Te karteczki zamówiłam na AliExpress. Ale to nie koniec karteczek, bo te kupiłam w Pepco i już odpakowałam, bo używałam ich do zaznaczania książ- do zaznaczania w książkach. Mają mega ładne kolory. Następne karteczki takie. Kupiłam je głównie ze względu na te duże, bo moje ostatnie mi się gdzieś zgubiły. Takie te często wykorzystuję w notatkach w domu. Kolejna rzecz, którą dostałam od mojej siostry, to takie karteczki. One mają bardzo fajne to opakowanie i można je nawet włożyć do takiego zeszytu z sprężynką. Do tego kupiłam jeszcze takie ołówki mechaniczne z Bika i już je odpakowałam. Są naprawdę super. Kocham, kocham ołówki mechaniczne. Myślę, że nie będę nosić tego korektora do szkoły, tylko ten właśnie. On jest taki mini i idealnie zmieści się do piórnika. I do tego na matematykę taki kalkulator oraz coś, żeby wszystko właśnie pomieścić, czyli ten piórnik. On jest zrobiony z takiej siateczki i jest w różowym kolorze. Chociaż nie wiem, czy nie będzie za duży trochę, bo raczej nie będę nosić tyle rzeczy do szkoły. Oprócz tego mam butelkę Daffy z takimi beżowymi elementami i wcześniej miałam tą sportową i ona mi przeciekała, więc mam nadzieję, że ta z tą słomką właśnie nie będzie przeciekać i dobrze się sprawdzi. Ostatnia rzecz, czyli taka kosmetyczka. Już zapakowałam ją w środku i jak chcecie zobaczyć filmik, co właśnie pakuję do takiej kosmetyczki, to wejdźcie koniecznie na mojego TikToka. A teraz spakujmy razem mój piórnik do szkoły.
Pierwsza rzecz, którą tutaj wkładam, to kilka z tych ołówków. Tylko nie wiem, ile ich potrzebuję. Na razie zdecyduję się na te dwa i najwyżej później będę je dokładać, jak mi się skończą.
Mam jeszcze taki ołówek mechaniczny, do którego są wymienne wkłady, więc jego też tutaj wkładam. Oprócz tego dwa długopisy. Ja kocham czarne długopisy. Wkładam te dwa, które mam z zeszłego roku. Ten z Milana, on naprawdę super pisze i jest moim ulubionym. Oraz taki z Kuromi. Do tego długopis Pamiątka z Łodzi. I rzeczy, o których wcześniej już wspomniałam, czyli mały korektor, kalkulator. Nie wiem, czy zmieści mi się tutaj ta linijka, ale otwórzmy ten zestaw najpierw. Zobaczmy, czy ta linijka się tutaj w ogóle zmieści. Powiedziałabym, że tak na styk. Do tego te gumki. O, one są takie malutkie. W tym pudełku są moje wszystkie zakreślacze i wybierzemy zaraz kilka kolorów. Chyba nie będę brać tych ze Stabilo, bo one są dosyć duże. Na pewno zabieram ze sobą te dwa kolory, niebieski i szary. To są zakreślacze Mildliner i ja je kupiłam w T K Maxie. I żeby wszystko było tak mniej więcej w jednej kolorystyce, to dorzucam jeszcze fioletowy i taki zielono-niebieski. To też są właśnie te zakreślacze Mildliner. Bardzo je lubię, bo z jednej strony mają taką końcówkę, taką szeroką, a z drugiej strony mają taką cienką. Tak się prezentuje mój piórnik.
Teraz spakujcie ze mną moją torbę na pierwszy dzień szkoły, czyli na trzeciego września. W ten dzień mam sześć lekcji, więc na język polski pakuję ten zeszyt, a na resztę przedmiotów ten tablet i nie mam jeszcze podręczników, więc je na razie odpuszczam. Do tego dokładam już spakowany piórnik, butelka na wodę, klucze, kosmetyczka, portfel i słuchawki. Do tego dokładam jeszcze książkę, którą aktualnie czytam. Torba już spakowana. Tak wygląda spakowana torba. Mamy tutaj zeszyt, tablet, książkę, butelkę na wodę, piórnik właśnie w osobnej przegródce i tak samo kosmetyczkę. Tutaj jest taki specjalny bryloczek na klucze. I w tej kieszonce mam słuchawki, a w tej portfel. Tutaj jest jeszcze taka zapinana kieszonka, ale na razie nic tam nie włożyłam.
To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie mojego filmiku Back to School i mam nadzieję, że ten rok szkolny będzie super. Pa!